Kiedy wszyscy dowiedzieli się o naszych castingach do tego programu, dziewczyny z różnych zakątków świata postanowiły realizować swoje marzenia. Spośród wielu ochotniczek wyłoniono 6 kandydatek, które zdaniem naszego jury ma największe szanse na karierę zarówno modelingu, jak i na światowych festiwalach kinowych. Od początku casting spotkał się z dużym zainteresowaniem. A właściwie to co ja mam mówić?
No wiesz, wiek zainteresowania i takie tam. No zaczynamy.
Okej, więc nazywam się...
Dzień dobry, ja pizzę przywiozłem.
Chwila, co pan? Pan wie, że my tu nagrywamy poważny casting?
No właśnie widzę.
Jezu, pizza, no. Nie mógł pan na zaplecze iść. Dobra, chodź, chodź pan ze mną.
No gdzie jest zaple? No dobra. A to będzie w telewizji? To ja chciałem pozdrowić Zbyszka, Włodka, Izeka, ale...
Dobra, chodźmy pan, chodź pan.
A co będzie ze mną?
No, 5 minut przerwy.
A.